Krajowej do Komitetu Upamiętniającego w Koszalinie żołnierzy 5. Wileńskiej Brygady Armii Krajowej. Szanowny Panie Ryszardzie, z gorącym sercem i ze wzruszeniem przekazuję te słowa wdzięczności za pamięć uczczenia naszego dowódcy, majora Zygmunta Szyndzielarza Łupaszki i jego żołnierzy, którzy 70 lat temu walczyli z pełną wiarą w słuszność sprawy o wolną, niepodległą swoją ojczyznę, Polskę. Niech Bóg błogosławi wszystkim, którzy zorganizowali i uczestniczą w tej uroczystości. Sanitariuszka 5. Brygady AK, Kmiecica, Łupaszki, Lala, Ewa, Lidia Lwów, Eberle. Nie mogę uczestniczyć, ponieważ mam już od 90 lat i w marcu przeszłam zawału serca, z gorącymi pozdrowieniami. Tyle treści listu, a księdza biskupa teraz poprosimy do tablicy. Odsłonięcia dokonuje przedstawiciel ZHR oraz pan Ryszard Pilich oraz Jerzy Leonowicz.
Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech wzajemnej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości, oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności Ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław tym, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Wiązanki kwiatów składają Leszek Chrostowski i Paweł Mojewicz. Rozpoczyna się dalsza część mszy świętej ofiarowanej. Oczywiście pominąłem, jest to już msza święta niedzielna, więc złożymy teraz wyznanie wiary. Wierzę w jednego Boga.